Dzień kolejny rano. Nie mogłem sobie odmówić wyjścia na plażę. Zaraz po godzinie siódmej. Plaża praktycznie mówiąc pusta, ale zamglona. Słońce wschodzi nad górami, a jezioro Garda spokojne. Wczoraj wieczorem było wzburzone jak morze, a dzisiaj flauta. Dzień dziewiątego czerwca, godzina ósma pięćdziesiąt rano, czas bardzo dobry. Opuszczam kemping Europa i jadę w kierunku miejscowości Werona. Do przejechania mam około siedemdziesiąt kilometrów. Wyruszyłem w kierunku Werony wzdłuż brzegów jeziora Garda. Widoczność taka, powiedzmy sobie, średnio słaba. Jest dużo chyba wilgoci w powietrzu. Słońce świeci, ale bardzo lekko przez tą mgłę. To jest dopiero początek wycieczki, więc wzdłuż Gardy, więc ciężko coś tutaj więcej powiedzieć. Za mną jest ta miejscowość, w której byłem na kempingu. No i roślinność śródziemnomorska, palmy. Droga wzdłuż jeziora w kierunku południowym wygląda tak. Co chwilę są tunele. Tu oczywiście widok na jezioro. Co chwilę są tunele. Takie małe, krótkie. stu, stu dwudziestu, stu czterdziestometrowe. I droga wydaje się dosyć niebezpieczna jednak, bo jest wąska, a ruch samochodów dosyć duży. Ale to jest chyba najszybszy sposób, żeby dostać się w kierunku południowej części, jadąc wzdłuż jeziora oczywiście.
Sporadycznie zdarzają się fragmenty ścieżki prowadzące bezpośrednio wzdłuż jeziora. Tak jak ten tutaj. Jest dużo bardziej przyjemny od tego wzdłuż drogi. Bezpieczniejszy przede wszystkim. Z uwagi na panujące warunki nad jeziorem wietrzne, jest tutaj bardzo dużo windsurferów, kitesurferów. To jest taka pewnego rodzaju mekka tych sportów. Naprawdę sporo jest takich ludzi tutaj, zresztą jak widać. Tutaj wzdłuż tej drogi cały czas rośnie jaśmin. Akurat kwitnie teraz, jak widać. Niesamowity zapach się unosi od nich, od tych kwiatów. Niesamowity. A w tle jest oczywiście takie piękne jezioro. Przede mną bardzo fajne miejsce. Zamek bezpośrednio położony nad jeziorem, nad, na skale. Pięknie to wygląda. Takie kwiatowe aleje wzdłuż jeziora. I mini gaj palmowy. Też fajny.
Piękne miejsce. Jestem już w południowej części jeziora Garda. Tutaj jego wygląd zmienia się diametralnie. Przypomina ono bardziej jezioro Balaton. Jest bardzo rozległe, szersze niż w części północnej. Nawet woda jest taka zielona, mulasta, jak w jeziorze Balaton. Część północna jest tam. Jeszcze widoczne są góry, jakieś skały na horyzoncie. Natomiast tutaj w części południowej jest praktycznie mówiąc równo, z jakimiś niewielkimi wzgórzami na horyzoncie. Tutaj będę się żegnał z jeziorem Garda i skręcam w kierunku miejscowości Werona, do której mam około jeszcze trzydzieści kilometrów. Od jeziora Garda odjechałem już o kilka kilometrów. Krajobraz zmienił się całkowicie. Już praktycznie mówiąc gór nie widać, tylko takie pagórki przypominające trochę chyba taki krajobraz węgierski. Krajobraz się zmienił. Już jest bardzo równinnie. Po górach prawie nie ma śladu. Jeszcze tam są na horyzoncie daleko. A tutaj powoli zaczyna robić się równo. Tak wygląda droga. Tu płynie rzeka. Jeszcze dwanaście kilometrów będę na miejscu. W Weronie. Jestem w Weronie, mieście Romeo i Julii, słynnego dramatu Williama Shakespeare'a. Teraz się będę przemieszczał w stronę centrum Starego Miasta.
Pomnik Dantego. Tutaj jest podobno dom, dom Julii. Zobaczymy, czy się da wejść. Wchodzę właśnie do domu Julii. I to jest ten słynny balkon, znany z dzieła Williama Shakespeare'a. A tam mamy Julię.
Julia w całej okazałości. Jestem rozbity na polu namiotowym. Też w Weronie, tylko na przedmieściach. Drogie strasznie pole, trzydzieści pięć euro. A szału nie ma. Nawet nie ma stolika, żeby sobie gdzieś coś zjeść. Ale nie było wyjścia innego tutaj nie, w pobliżu nie widziałem. Ze złych wieści zepsuł mi się Garmin, czyli nawigacja Garmina mi się zepsuła. Na szczęście jeszcze jest na gwarancji, będę musiał ją oddać. Jutro e, do końca wycieczki będę musiał jechać na aplikacjach w telefonach komórkowych. A to już dam radę, bo już nieraz tak jeździłem. No ale szkoda, że to się stało akurat na wycieczce. Na szczęście już pod jej koniec, bo właściwie została mi tylko prosta droga do jutro do Padwy, a potem do Wenecji. To już prosto. No to tyle. Idę spać.